Kurde, dobra.
Well, congratulations and welcome to Freddy Fazbear.
To jest głośne. O. O, dobra. Tab.
Help you get set up here, to tell you what to do and how. I want to tell you at once, sit in the office. Yeah, I know sitting 6 hours in one place is not an easy task, but if something happens out of the office, the blame would fall on you.
Siema, witam was.
You don't want that, do you? So, you probably already know a little bit about here work.
Witam was. Siema, mówi do was Marcel. Będziemy sobie dzisiaj grać w...
Let's start with the fact that it opened in May 1st, 1983, and since then it's been one of the most visited places in the city.
O, Mustanął chyba. O, dobra.
The main feature is the animatronics.
Będziemy sobie grać w Creepy's Night at Freddy's.
They give joy to children, and adults like them. They give concerts,
Jak się... O, dobra, W. Central używa się światła. O. Dobra. Interact. Dab. Wszyscy są. Dab. Open, close, K. Dobra, W. S. Po co mamy się chować? O nie, anima... Aha. Widzowie, wiecie skąd to jest zrobione? Nie wiecie? To musicie usłyszeć, że to wszystko jest Garry's Moda. Tu widać trochę tekstury nawet. Jezu! Kurde. Latarka. Chyba się nie polubimy dzisiaj. Ale ważne jest też to. Tab. Czemu tutaj nie mogę świecić? No, tam nie mogę, tutaj mogę, ale tutaj nie mogę. Chyba że trzeba by... To trochę niefajnie, widzowie. O, dobra. Tutaj są i oni, śmieci tu jest. No niestety tacy też się zdarzają. We FNAFie. <laughs> Pam, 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 pam. O <laughs> Wyobraź sobie, że tutaj jest Foxy i ty sobie pijesz? On na ciebie biegnie tak. <laughs> Ah, no. Tam kolkę pijesz, co nie?
Kolkę pijesz. Druga w nocy, nikt się nie rusza. A tutaj widać trochę, że animacje w Garry's Modzie chyba. Ja wszystko, jakie nie znam innego. Wszystko. <laughs> Widzieliście to? Jak ono... To nie jest śmieszne! Mnie niepokoi, dlaczego ona się tak szybko ruszyła. Znaczy, tak jakby... Kurde. Tak jakby... Teraz się trzeba szukać. Kurde! Nie, dobra. Gdzie ona jest? I tu nigdzie nie... Kurde, zaczyna się. Fuck, ktoś się ruszył. Ej! Chikorita, co ty robisz? To dla mi szczęścia. To też mi da szczęścia. Dobra, to mi ta. Kurde, marionetka przecież. O, jeszcze nie. Taki bas był cholerny i się go boję właśnie. O. I am not. O, hey, motherfucker! Hey, oh, motherfucker! Ha, nie, mam cię! Złapałem Pokemona! <laughs> O, mam go. Gdzie idziesz? <laughs> Siema! <laughs> O, wracaj się, no to parten serw. Kurde! Aha. Zajebiście. Już się ruszyli wszyscy. Gdzie idziesz? Nie dla psa. Teraz Bonnie.
No nie. Jest czwarta to... <laughs> Co? Ona już tu jest? No nie godej. Kurde. Co ty tu robisz? Miałaś być w szkole? A powiedziałaś historię? Bo ja mam takiego brata, młodszego ode mnie. I ja mam szkołę koło takiego sklepu, gdzie wcale nie ma dużych, no są małe ceny. Tutaj będzie wchodzić denty. Albo, dobra. Mam brata, który jest młody, młodszy ode mnie. I jeszcze do końca nie umie mówić i no, wiecie, o co mi chodzi, tak? Taki bobas. I on, kiedy zauważy mnie, to od razu Tacel! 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 No i... Aj, halo. Nie tutaj, kurde. I ja sobie koło tego małym rowerem. Wiem, mamy parking rowerów koło szkoły, ale pomyślałem sobie, że koło bym miał szybciej, bo ja tak pójdę po szkole. I nagle mama też poszła do groszka moja z moim bratem. No poszła z moim bratem do takiego fajnego sklepiku, który jest naprzeciw mojej szkoły. I tam był rower, sobie. I tak mama słyszy od Szymona tacel, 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 tacel. I ona tak przestraszyła. Tak się przestraszyła. Fagarujesz? A po prostu chodziło o rower. Tak mi powiedziała, kiedy wyszłem ze szkoły. Uuu, hu, hu, hu. He, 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 no. Hi.
Za chwilę. Czekajcie. Proszę szybko kończ, bo mój... Przyjechali po mnie! Red Bulla się nabij i leć, leć, Łukaszku! Nie mogę! Wygrałem, dobra. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę, albo jak się wam spodobał i nie macie konta, to nic. To ja się z wami żegnam. Pa, pa!